W Kodniu nad Bugiem znajduje się sanktuarium Najświętszej Marii Panny Kodeńskiej, Matki Jedności. W tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku właściciel podlaskiego miasta Kodeń, książę Mikołaj Sapieha, odwiedził Wieczne Miasto. Intencją pielgrzymki było wyleczenie z ciężkiej choroby, postępującego paraliżu. Papież Urban ósmy zaprosił magnata na mszę do swojej kaplicy. Już w trakcie Eucharystii Sapieha został uzdrowiony. Tego samego wieczoru zapragnął przywieźć obraz na rodzinne Podlasie do budowanego w Kodniu kościoła, jednak papież odmówił przekazania wizerunku. Książę dużą sumą pieniędzy przekupił papieskiego zakrystiana i w nocy wraz ze swoim orszakiem dokonał zwyczajnej kradzieży obrazu i rzucił się do ucieczki. Oburzony papież, który rankiem zobaczył w ołtarzu puste ramy po obrazie, zarządził pościg za złodziejami. Sapieha okazał się szybszy. Urban ósmy ogłosił ekskomunikę polskiego księcia za zuchwałe świętokradztwo. Po kilku latach Sapieha udał się jednak z pielgrzymką pokutną do Rzymu. Papież zdjął karę kościelną z magnata i co więcej, zgodził się na pozostawienie obrazu w Kodniu. Paweł szósty nadał kościołowi tytuł Bazyliki Mniejszej. Jan Paweł drugi zatwierdził z kolei tytuł Matki Bożej Kodeńskiej jako Matki Jedności. Jakże tej jedności teraz nam potrzeba. Modlitwa. Matko Najświętsza, słynąca cudami w swym obrazie w Kodniu, wielbię Cię jako Matkę Boga i moją Matkę. Pan nasz Jezus Chrystus, któremu wiernie służyłaś, jako Syn był Ci posłuszny za życia ziemskiego i na Twoją prośbę uczynił pierwszy cud w Kanie Galilejskiej. Teraz również chętnie Cię wysłuchuję, gdy się wstawiasz za nami. Błagam Cię, Najświętsza Matko Boga i moja Matko, wstaw się za mną w mojej potrzebie. Proś Jezusa, bo On Tobie nie odmawia, o cokolwiek Go prosisz. A przede wszystkim wyjednaj mi u swego Syna tę łaskę, o którą Cię proszę dla Jego chwały i zbawienia mojej duszy. Amen.